Witajcie widzowie! Dzięki Zacharowi jestem jedną z pierwszych osób w Polsce, które mają okazję na swoim kanale przedstawić Wam ten samochód, Seata Formentora. No właśnie, Seata, to już jest taki odruch, który zostaje w głowie. To oczywiście nie jest Seat, to jest Cupra Formentor. Pierwszy niezależny model marki, która dwa lata temu została wydzielona spod dużego koncernu Seat. A czym jest Cupra? W dziewięćdziesiątym szóstym roku Seat pierwszy raz użył w samochodzie produkcyjnym określenia Cupra, czyli połączenia słów Cup i Racing, czyli puchar wyścigi. Ta nazwa została nadana topowej odmianie Ibizy, która otrzymała dwulitrowy silnik sto pięćdziesiąt koni. Dwa litry w Ibizie już w tamtych czasach to było naprawdę sporo. Skąd taki motor? Już spieszę z odpowiedzią. W drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych poniżej kategorii W R C drugą najmocniejszą kategorią rajdową były samochody napędzane na przednią oś, tak zwana klasa F dwa. I właśnie tą klasę w dziewięćdziesiątym szóstym roku wygrał Seat z modelem Ibiza, na cześć czego powstała właśnie pierwsza Ibiza Cupra. Wiele lat później, w dwa tysiące osiemnastym roku, Seat wydzielił markę Cupra jako niezależną markę już w tym momencie i choć na początku otrzymaliśmy tylko nadal rebrandowane Seaty Leona i Atekę, tak właśnie teraz, w dwa tysiące dwudziestym roku pojawia się pierwsza niezależna Cupra, model Formentor. Na pierwszy rzut oka ten samochód jest bardzo podobny do Leona i takie było też moje wrażenie, kiedy zobaczyłem jego zdjęcia. W rzeczywistości jednak jest zupełnie inny. Tutaj ani jeden element blaszany nie jest wspólny z uboższym bratem Seata. Tutaj mamy dużo więcej przetłoczeń, które widoczne są chociażby w tej kapitalnej masce. Na błotniku przednim, przechodzące w drzwi, tylne przetłoczenie. Mnóstwo tego jest i sprawia to wszystko, że ten samochód jest taki silny, wielki. Bardzo mi się to podoba, wygląda to rewelacyjnie. Nawet ten szary, taki smutny kolor, pod który próbowałem się dopasować ze swoim dzisiejszym strojem, nie potrafi zepsuć tego, jak dynamicznie i niesamowicie szybko wygląda ten samochód. Zwróćcie też uwagę, że tutaj wszystko jest takie jakby bardziej prawdziwe. Mamy bardzo dużą atrapę, która nie jest zaślepiona. Mamy dodatkowy duży wlot powietrza poniżej tablicy rejestracyjnej, za którym jest intercooler. To wszystko tutaj to są prawdziwe wloty powietrza. Nawet te przerwy tutaj w zderzaku to też są jakieś formy kierownic powietrza, które gdzieś tam ten strumień powietrza kierują na boki, żeby jeszcze bardziej ten samochód aerodynamicznie dostosować do jezdni. To jest naprawdę całkiem profesjonalnie przygotowany samochód, a nie tylko właśnie oklejony plastikami seryjny model. Przyjrzyjmy się teraz tyłowi i tutaj jest właśnie to drugie przetłoczenie, które fantastycznie widać w lusterkach. Moje pierwsze skojarzenie to oczywiście było z bioderkami dziewięćset jedenaście, oczywiście dalece przesadzone, ale równie przyjemne i sprawiające, że mamy poczucie, że jedziemy naprawdę sportowym samochodem, pomimo iż cały czas mówimy o suwie. To jest niebywałe, że ja mówię o suwie w takich przyjemnych słowach. Zwróćcie uwagę, jak cała reszta tego tyłu wygląda. Mamy wypuszczoną tą tylną klapę liftbacka, właściwie hatchbacka, tak bardzo do tyłu, niewielką tylną szybę, która faktycznie jest niewielka i nie daje zbyt dobrej widoczności do tyłu. Cała ta część zderzaka, którą tutaj widzimy, taki wielki dyfuzor. Wygląda to fantastycznie.
I co najważniejsze, zwieńczony jest nie dwoma, lecz czterema prawdziwymi końcówkami układu wydechowego. Dalej mamy oczywiście bagażnik, bagażnik, który jest wystarczający, taki kompaktowy. Poza tym oczywiście mamy możliwość położenia tylnych siedzeń, co możemy zrobić z bagażnika i to odbywa się bardzo łatwo. W zasadzie jedyne, do czego bym się tutaj przyczepił, to do tego, że torebka z gaśnicą, z trójkątem awaryjnym ma logo Seata. A przecież mogło dostać to takie śmieszne skrzyżowanie dwóch trójkątów czy jakichś tam szpikulców, które stanowi logo Cupry. No i oczywiście pas tych lamp, lampy, które znowu dla mnie wyglądały jak te z Leona, ale kiedy przyjrzymy się im bliżej, one mają zupełnie inne wykończenie, są takie kwadratowe, kanciaste, ostre i wygląda to naprawdę super. Kiedy siądziemy za kierownicą, to chyba to pierwsze wrażenie tutaj jest najgorsze. Najgorsze pod tym względem, że naprawdę wydaje nam się, że wszystko to już znamy, jesteśmy w Seacie Leonie najnowszej generacji, nuda. Ale kiedy tylko przejdziemy troszeczkę bardziej skupiając wzrok na detalach, okaże się, że jest tutaj zupełnie inaczej. Po pierwsze, górna część deski rozdzielczej ma takie przeszycie. Oczywiście to jest plastik, tu nie ma mowy o żadnej skórze, ale jest takie fajne miedziane przeszycie. Te trapezowe wloty powietrza mają również ramkę w kolorze miedzi. Kierownica jest zrobiona tak, że jej poduszka powietrzna imituje takie jakby przeszycie karbonowych włókien, na których oczywiście jest miedziane logo, na której oczywiście są miedziane wykończenia, no i przede wszystkim to, co mi się najbardziej podoba, starter jak w Alfa Romeo na kierownicy, asymetrycznie do niego, trochę jak w Mercedesach A M G, nie pokrętło, ale również przycisk wyboru trybów jazdy. Oczywiście, tak jak i w Seacie, nie mamy już osobnego panelu sterowania klimatyzacją, został nam tylko ten pasek, no ale już na to nic nie poradzimy, takie czasy. Trzeba się do tego przyzwyczaić, chociaż przyznaję, kolejny samochód, który to ma i ja do tego się nie przyzwyczaiłem, chociaż naprawdę nie sprawiają mi trudności inne tego rodzaju nowinki techniczne. Tunel środkowy to już jest typowy Leon, przy czym w miejscu właśnie startera w Seacie tutaj mamy wyłączanie kontroli trakcji. Myślę, że to też dobry pomysł, żeby było to pod ręką, żeby nie trzeba było tego szukać gdzieś w menu. Szkoda, że na to się znalazł przycisk, a już na przykład na wyłączenie systemu start-stop nie. Siedzę w tym momencie w pozycji prawidłowej, dla siebie bardzo wygodnej. Nawiasem mówiąc, tutaj jest tak duży zakres regulacji tych fenomenalnych naprawdę foteli, że ja, y, chyba pierwszy raz mam tutaj nawet trochę jakby bardziej niż Rolex, musiałbym nawet swój zegarek, nie jestem w stanie aż tak bardzo cofnąć. Seat Leon bazuje na płycie podłogowej o tej samej długości co Skoda Octavia. Formentor ma o pół centymetra mniejszy rozstaw osi, ale tego się tutaj nie odczuwa. Jest naprawdę bardzo dużo przestrzeni. Ja sam za sobą mam jeszcze cztery palce i to naprawdę jest fajne. Poza tym to siedzenie z tym swoim kształtem, tu wszędzie jest miękko, tutaj nie ma żadnego twardego plastiku, jest kieszonka, chociaż dosyć wąska.
I ten otwór, który no niby miałby tutaj służyć do przeprowadzenia czteropunktowych pasów, myślę, że raczej bardziej jest elementem designerskim. Znowu z tym powtórzonym, odwróconym trapezem bardzo fajnie to wygląda. Miejsca nam tutaj na pewno nie braknie i mamy jeszcze nawet dodatkową strefę klimatyzacji dla siebie. A czy ten samochód przejdzie test Kamila? No i zgodnie z moimi obawami, ten fotel ma dość duży uskok pomiędzy siedziskiem i oparciem, pomimo, pomimo tego, iż bardzo przyjemnie się w nim mieści, kiedy się jedzie, to jednak po położeniu się ten uskok sprawia, że nasze pośladki są znacznie niżej niż linia pleców i raczej byśmy się tutaj nie wyspali, zatem Cupra Formentor nie zalicza testu Kamila. Odwlekłem troszeczkę ten moment, bo podnoszenie tej klapy jest piekielnie ciężkie. Ona jest chyba najcięższą klapą, z jaką miałem do czynienia, która nie miałaby teleskopów i naprawdę <laughs> trzeba się do niej przyłożyć, żeby ją podeprzeć. Natomiast pod maską w zasadzie nie zobaczymy nic ciekawego. Tutaj jest dużo fajnych rzeczy, ale one nie są w żaden sposób wyeksponowane. Nie mamy nawet logo marki. W zasadzie jedyny powód do zaglądania tutaj to, żeby sprawdzić poziom oleju, wszakże to silnik T S I, i żeby dolać płynu do spryskiwaczy. I teraz jeszcze tylko dodam. To, że to jest silnik T S I, nie znaczy, że jest zły. Każdy silnik spalinowy pobiera olej. Po prostu silniki turbo, czy to benzynowe, czy diesla, wymagają takiego samego traktowania. Jak przejeździmy nimi troszeczkę szybciej, trzeba schłodzić turbo. Jak jest zimny, nie dajemy mu na zimnym. Wtedy problemów nie ma. Ale przejdźmy do rzeczy. Pod maską Cupry Formentora w początkowej edycji na tą chwilę znajdziemy tylko jeden możliwy silnik. dwa zero T S I o mocy trzystu dziesięciu koni mechanicznych. trzysta dziesięć koni z dwulitrówki to jest terytorium Mercedesa A trzydzieści pięć, B M W dwieście trzydzieści pięć i M, tudzież Audi S trzy. To naprawdę jest kawał szybkiej maszyny i myślę, że pod tym względem nie powinna nas zawieść. A jak będzie? Sprawdźmy to. Uważni widzowie zauważą, że to nie jest ten Formentor, którego przed chwileczką widzieliście w prezentacji statycznej. Nagranie z wrażeń z jazdy, które wtedy powstało, zniknęło z mojego GoPro, więc nagrywamy jeszcze raz. Przy okazji dziękuję bardzo kolegom za udostępnienie mi tego Formentora na te kilka minut wrażeń z jazdy. Jak ten samochód jeździ? Jeździ zupełnie inaczej, niż można by się tego spodziewać. To w ogóle nie jest S U V. Ten samochód przede wszystkim prowadzi się jak auto typowo osobowe, w którym po prostu troszeczkę wyżej siedzimy, ale nawet nie siedzimy jakoś szczególnie wyżej dlatego, że te kubełkowe siedzenia, o których, y, tak dobrze mówiłem statycznie, naprawdę tak dobrze też się zachowują w trakcie jazdy. Wyglądają tak samo dobrze, jakie faktycznie są. Poruszając się w trybie normalnym, w trybie komfortowym, ten samochód może zasadniczo być prowadzony przez każdą osobę. W ogóle nie przeszkadza to, że mamy bardzo dużo mocy, wspomaganie działa lekko, hamulce, e, są łatwe do wyczucia. Natomiast kiedy przełączymy sobie go w tryb sport, Delikatnie ciężej zaczyna pracować wspomaganie, nieco ostrzejsza jest reakcja na gaz i przede wszystkim włączają się głośniki, które no po prostu grają dźwiękiem silnika. Przełączamy jeszcze raz, mamy tryb Cupra i wtedy już wspomaganie kierownicy staje się niemal hydrauliczne. Opór, jaki stawia, jest bardzo duży. Silnik kręci do wyższe, wyraźnie wyższych obrotów. Jeszcze głośniej grają niestety głośniki. Ale też wyostrza się reakcja gazu, wyostrza się reakcja hamulców. Zawieszenie się delikatnie usztywnia, to znaczy na tyle delikatnie, że nie tracimy bardzo na komforcie, ale też na tyle mocno, że czujemy, że mamy do czynienia z samochodem, który nie zawiedzie nas na zakrętach, który po prostu pojedzie tam, gdzie my tego będziemy chcieli. A przede wszystkim zrobi to bardzo szybko na zakrętach, nawet takich krótkich zakrętach miejskich, jakichś rondach. Ten samochód jest jak przyklejony. To jest to, co zaskoczyło mnie za pierwszym razem i teraz może nie oddam tego tak w pełni, ale naprawdę to auto trzyma się drogi rewelacyjnie. To jest prawdziwe, prawdziwe zaskoczenie, chyba zaskoczenie roku w moim przypadku. A testowałem w tym roku ponad trzydzieści różnych samochodów i żaden nie zrobił na mnie tak dużego wrażenia w stosunku do oczekiwań, jak właśnie Cupra Formentor. Przy tym, że mamy pod nogą trzysta dziesięć koni mechanicznych, przy tym, że mamy świetne zawieszenie, które nie próbuje nam wybić zębów, ale daje nam pewność tego, że zmieścimy się we wszystkich zakrętach, w które tylko będziemy chcieli wjechać. Ten samochód, zdawać by się mogło, nie ma wad. Oczywiście możemy się przyczepić do tego dźwięku z głośników i do tego, że zamiast pokrętła mamy guzik zmieniania trybów jazdy, co sprawia, że czasem zamiast pyk, pyk, pyk musimy go przycisnąć te kilka razy, aż on z pewnym niewielkim opóźnieniem wybierze ten tryb jazdy, na który nam w danym momencie zależy. Nie są to jednak wady na tyle poważne, żeby dyskwalifikowały ten samochód w moich oczach i żeby nie przedłużać, naprawdę z czystym sumieniem mogę polecić Cuprę Formentora jako alternatywę typowego miejskiego hot hatcha. Tylko trzeba by popracować nad tym, żeby zdezaktywować granie głośników i na przykład dopłacić za jakiś opcjonalny układ wydechowy, ewentualnie nawet przerobić go we własnym zakresie. Gdyby ktoś mnie przywiózł na nagranie testu tego samochodu, kazał mi o nim poopowiadać, oczywiście zauważyłbym te wszystkie naprawdę ładne, designerskie detale nadwozia, zderzaków, prawdziwe wloty powietrza, czy mógłbym wyrecytować z pamięci dane techniczne, pięć sekund do setki, trzysta dziesięć koni. Ale dopiero w momencie, kiedy sobie pojeździłem tym samochodem, kiedy zobaczyłem, co on potrafi, mogę w ramach podsumowania powiedzieć tyle. Do absolutnego numeru jeden wśród suwów, którym jest dla mnie Porsche Macan. Numeru dwa, którym gdyby nie wygląd mógłby dalej być Mercedes G L C.
Dołącza Cupra Formentor i to nie na trzecim, ale na drugim miejscu, spychając Mercedesa na trzecie. Cupra Formentor, jeżeli nazwiemy ją suwem, a nie tak naprawdę no, kompaktem z takimi dołożonymi plastikami, jest absolutnie fenomenalnym samochodem w tym, jak jeździ, w tym, jak wygląda. Tak naprawdę, jeżeli miałbym się do czegokolwiek przyczepić, to może chciałbym mieć osobny panel klimatyzacji. A jakie jest Wasze zdanie na temat Cupry Formentora? Podzielcie się nim w komentarzach, nie zapomnijcie też zostawić kciuka w górę i subskrypcji, żeby nakarmić algorytm YouTube'a, a także polecam Wam śledzić mój Instagram, żeby wiedzieć, jakie ciekawe samochody aktualnie testuję. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.